Dajcie mi suby.
Siema, cześć, z tej strony Kjówi. Chciałbym wam przypomnieć, że kontynuuję dalej serial The Forest. Zapraszam was do oglądania, są już nowe odcinki na kanale, a teraz lecimy z kodami. Pierwszy kod będzie na porę dnia w The Forestie. Może być taka, jaka wam się podoba. Tutaj macie przykładową 10. godzinę. Czas automatycznie przeskoczył, to był ten kod. Jeżeli nie zdążyliście sobie go zapamiętać, zapisać, to spauzujcie po prostu grę. Wydaje mi się, że jest przydatny, szczególnie jeżeli tam cheatujecie sobie podczas gry i no ciemno się zrobiła, wy chcecie jeszcze coś zbudować, to sobie go wpiszecie i tyle. Kolejny jest na nie skończy nam się lakier do włosów i cały czas możemy tam zapalniczką go podpalać. Tak jak teraz wam pokażę, sobie zapalimy i... Co jest? Co się stało? Czemu ja to wyrzuciłem? Nie ogarniam tego. Jeszcze raz, przecież nie, to spokojnie, to wszystko działa, nie? Na luzie, to ten kod działa chyba, no pierwszy raz go używam. Dobra, aha, nie mam zapalni, nie mam tego lakieru, bo go wyrzuciłem, dobra. Tu już nie mam żartów, pyk, pyk, to, cyk, hasło, oho, jedziemy, uwaga. To jest smutne. To jest smutne, że nie mam lakieru do włosów. Dobra, nieważne. Ten kod chyba działa, nie działa, nie wiem. Dobra, wpiszemy sobie na garnek, trochę się zdenerwowałem, więc coś zjemy. Ten kod był właśnie na stary garnek, ale po co to wpisywać? W ogóle garnek można położyć na ognisku. Nie wiem, czy wiecie o tym, pierwszy raz to robię. No, tylko on się pali. No to nic. Kit z tym. No i kładziemy tam boróweczki, coś z tego będzie pewnie dobra zupka, tak jak wam mówię, dobra zupka. No i trochę nas napoi, nasili. Zobaczylibyśmy, ile nam to da w ogóle tutaj głodu, ale że mam wpisanego koda, to nie zobaczymy tego, ale sobie poczekamy już. No i tyle z tym garnkiem, no nie trzeba cheatować, garnek jest na plaży, każdy bardzo dobrze wie, że jest niedaleko jachtu. Tu już mamy kody na głowy tych mutantów, najróżniejsze. Cztery głowy, tak jak widzicie, pierwszy jest od lewej, to jest taka mała główka. Tutaj zaraz budujemy dla innego, wiecie co, nie znam nazw tych kanibali, możecie ich nazwać jak chcecie. Mietek, Peter, Danio i nawet nie wiem jak tam wam pasuje, nie? Ta jest trochę przerażająca, ta co tutaj już wisi. Ona chce nam powiedzieć
Dajcie mi suby.
no. <laughs> A teraz budujemy masę, wszystkie projekty, jakie są możliwe tutaj w The Forestie i spróbowałem je zbudować, ale nie szło tak, więc wynająłem grupę kanibali. Już dzwoniłem do Sony, jedzie ze swoją firmą, będzie ich tutaj całkiem sporo. No mają dużo pracy, ale narzędzia też mają, bo wyspa jednak no, dała nam sporo tego wszystkiego. Musiałem się ładnie ubrać, weźmiemy jakieś kamienie tutaj. Dobrze, tu idzie kuzynka Soni, ale Soni jeszcze nie widzę.
To nic, to nic, ale czemu oni nic nie robią? Czemu się obijają? No, ja ci zaraz powiem. Gdzie są drewno? Leć po drewno, przynieś tutaj, będziesz budował zaraz ze wszystkimi. Nie podoba mi się, co to ma być w ogóle? Co to? Wyskakuj, Sajsu, zaraz się wyskoczę. Oj, panie, czekaj, czekaj. Ja tu mam na ciebie coś, co nie ogarniasz. Kompas, nie wiesz, co to jest, nie? W obuzie. No, <laughs> mam kompas, no. Nie zawaham się go użyć. Tak więc, no patrzcie, jaki łobuz. Patrzcie. To jest niewytresowany kanibal. Nowe patyki, już byś chciał nowe patyki. Masz tyle patyków w lesie, ja ci będę patyki zbierał. Oj, Sonia, Sonia, jaką ty ekipę ogarnąłeś? W kulki se poleciała. Tak więc niedługo będzie polowanie na Sonię chyba. Musimy ją odwiedzić w jej chacie. Pa jeszcze rzuca. I wiecie, co się robi ze złymi kanibalami? Robisz na nie pułapkę. Jak oni powieszą się, to dajesz im klapsy. Cyk, cyk. Jeden strzał, drugi strzał już jest pozamiatane. Jeżeli film wam się podobał i chcecie więcej takich odcinków, napiszcie komentarz, subik, like i wszystko jasne. No i żeby dostać serduszko, to kjówi w komentarzu. Trzymajcie się.